Dzień dobry, dzień dobry. Jest 6 rano, a ja zamiast spać cisnę na górę objawień. Wracam właśnie z góry Podbrdo, czyli z góry objawień. Ta góra mieści się w wiosce Bijakowici, chociaż to jest jeszcze Medjugorje, ale z centrum Medjugorje do Bijakowici jest jakieś 2 kilometry. To jest góra skalista, na której umieścili 15 stacji różańcowych, więc bardzo przyjemnie odmawia się tam różaniec, kiedy się skacze po tych skałach. Są nawet osoby, które czasem idą boso po tych skałach. Ja zawsze gdzieś jak zabieramy jakąś grupę, daję każdemu jedną stację do poprowadzenia i idziemy po tych skałach, po tych kamieniach, rozważając właśnie stacje różańcowe. Po 10. stacji drogi różańcowej tam jest taki krzyż i figura Matki Bożej. To było miejsce pierwszych objawień, jest to dosyć wysoko, ale kiedy zejdziemy niżej, znajduje się taki niebieski krzyż. Zawsze był jeden. Dzisiaj pierwszy raz zobaczyłem, że są już dwa krzyże dosyć blisko siebie. I to też są późniejsze objawienia i nawet obecne objawienia, że jak teraz gdzieś Maryja przychodzi, no to właśnie ludzie gromadzą się pod tym krzyżem. Miałem dzisiaj taką ciekawą sytuację. Poszedłem do kościoła i spotkałem Franciszkanina i on mówi: jedziesz ze mną do Surmanci. Ja przyznam, pierwszy raz usłyszałem taką nazwę. Pojechałem z nim, z jakąś grupą pielgrzymów. I co tutaj odkryłem, co znalazłem? Nie tylko urokliwe miejsce, ale także kościółek z obrazem Jezusa Miłosiernego. Ten obraz był jakieś 30 lat temu w Trento i tam pewien mężczyzna, modląc się przed tym obrazem, został uzdrowiony z twardnienia rozsianego. Miał 30 lat, już był przykuty do wózka inwalidzkiego, no i Pan Bóg go uzdrowił. I ten obraz właśnie jest tutaj, to jest jakieś 10 kilometrów od Medjugorje. Miejscowość niesamowicie urokliwa, kościółek bardzo ładny. Myślę, że będąc w Medjugorje nie możemy przegapić tego miejsca.
Zamontowałem sobie mikrofon krawatowy, bo przy tych cykadach mikrofon pojemnościowy wszystko zbierał. Znajduję się właśnie przy wyjściu na górę Krizevac. Tu są ładne schodki, ładny murek. Mam godzinę 12 w południe i jest 35 stopni, dlatego w chwili obecnej nie będę wchodził. Parę lat temu mi się zdarzyło. Miałem czapkę, miałem wodę, a mimo to tak się przegrzałem, że potem przez 3 dni chorowałem. Dlatego w środku dnia nie wchodzimy ani na górę objawień, ani na górę Krzyża. Dlatego najlepszą porą na górę objawień to jest 6 rano powiedzmy, tak jak dzisiaj ja rano wchodziłem. Na górę Krzyża ja zawsze preferuję 18, 19, żeby dojść na szczyt, na zachód słońca. Niesamowite widoki są z góry Krzyża. Małe dopowiedzenie co do góry objawień, na którą dzisiaj rano wchodziłem. 7 lat po rozpoczęciu objawień na tej górze zbudowano tę stację z brązu. Ta figura Maryi, która tam była u szczytu, została postawiona w 20. rocznicę objawień, a te krzyże niebieskie, które na dole widzieliśmy, zwłaszcza ten pierwszy krzyż, już był postawiony 3 lata po rozpoczęciu objawień, a rok po rozpoczęciu objawień tam już grupa modlitewna się gromadziła, żeby razem się modlić. Natomiast Góra Krzyża, przy której się właśnie znajduję, ma wysokość 520 metrów wysokości. Tutaj te stacje drogi krzyżowej były postawione 6 lat po rozpoczęciu objawień. Jednak krzyż, który jest na szczycie, został wybudowany w 1934 roku. Dlaczego akurat wtedy? Bo wtedy z okazji 1900 rocznicy odkupienia nas ze śmierci przez Jezusa Chrystusa chcieli to upamiętnić i postawiono ten niesamowity krzyż, który ma 8,5 metra wysokości. I od tamtej pory raz w roku na podwyższenie krzyża, czyli w połowie września mniej więcej, była odprawiana msza święta. I kiedy 50 lat później, w 1984 roku, Maryja się objawiła, to powiedziała, że ten krzyż był już w planach Bożych, żeby on powstał w tym miejscu, żeby ludzie się tutaj gromadzili. Był w planach Bożych, no bo teraz to jest jedno z ciekawszych miejsc modlitewnych w Medjugorje, gdzie można wejść, modlić się i wiele osób wchodzi na tą drogę krzyżową boso.
Ja wam powiem, że ja też za każdym razem, kiedy uczestniczę w tej drodze krzyżowej, też zawsze idę boso. I nawet taką raz ciekawą sytuację miałem wiele lat temu, może niewiele, z 8-9 lat temu, opiekowałem się pewną osobą opętaną. Przyjechałem do Medjugorje, no i postanowiłem w jej intencji wejść boso na tą górę krzyża i odprawić drogę krzyżową. I nikt o tym nie wiedział. Kiedy wróciłem do Polski, pojechałem na egzorcyzm, ta osoba straciła świadomość i zły duch zaczął przez nią manifestować, wypowiadać pewne słowa, zdania i rzucił się na mnie i powiedział: za to, co zrobiłeś, ja ciebie teraz zniszczę. No i musieli go bardzo mocno powstrzymywać, trzymać, trzeba było się modlić. I oni się pytali, co się stało, co się stało? Ja mówię, no ja byłem na górze Krizevac, boso wchodziłem, wytłumaczyłem całą tą moją historię. I wtedy do mnie dotarło, jak niesamowitą wartość mają takie nasze drobne wyrzeczenia, nasze umartwienia. W świecie duchowym to ma wielką wartość. Kiedy pokutujemy za nasze grzechy, kiedy chcemy wybawiać duszę z czyśćca, to niesamowicie gdzieś w tym świecie duchowym ma niesamowitą moc. Jestem w Medjugorje zaledwie 2 dni i nawet na początku zastanawiałem się, czy jest to dobre przyjeżdżać tutaj sam, czy się nie zanudzę, czy nie będzie mi brakowało kogoś do picia kawy, do porozmawiania. I wiecie, po tych 2 dniach poznałem tyle ludzi z Siedlec, z Warszawy, z Częstochowy, z Rzeszowa, z Tarnowa. Każdy mnie na jakieś spotkanie zaprasza, na jakiś wyjazd, na jakąś kawę, że mam więcej jakichś zaproszeń niż w ciągu roku w normalnym dniu. Ja jestem w szoku w ogóle, że coś takiego tutaj ma miejsce. I dzisiaj w ogóle też jak schodziłem z tej góry Krizevac, to tak zupełnie przypadkowo dwa nietoperze jakby zahaczyły moją głowę, wylatując z drzew. Nie to, że chciały się wkręcić, ale to tak widać, że to chyba przypadkiem. No ale jednak, nietoperza miałem we włosach, ale jaja. Myślę, że na dzisiaj to tyle.